O, świetnie. Gomez nie będzie za tym chyba tęsknić.
Hej.
O, no cześć. Nie słyszałem cię. Szukam. No cóż, szukam wskazówek dotyczących wczorajszej katastrofy.
Rozumiem.
Em, cóż, muszę szybko się tym zająć. Gomez jest niecierpliwy, a ja sam mam pilniejsze rzeczy do zrobienia.
Więc jesteś?
Jestem Cayden, strażnik miejsca wymiany. W tym tygodniu miałem poranną zmianę. A to jest Ruwes. No przynajmniej to, co z niego zostało. Pracował na nocnej zmianie, jak możesz sobie wyobrazić. Czuję się niezłym farciarzem. Teraz to ja muszę się dowiedzieć, co tu się właściwie odpierdoliło i znaleźć wszystko, co może się przydać w starym obozie.
Co to za naglące problemy?
Widzisz, w starym obozie nie można ufać nikomu, a już szczególnie nie tym, których nazywasz przyjaciółmi. Dwóch takich przyjaciół, Saurus i Berik, wykorzystało fakt, że muszę tu przyjść, żeby ukraść mi bardzo cenny wisiorek. Wiedzą, że jest dla mnie ważny, ale sprzedaliby własne matki za odrobinę rudy na czarnym rynku.
Jak wygląda ten wisiorek?
Łatwo go rozpoznasz. To metalowa figurka Adanosa. Żadnych inkrustacji, żadnych klejnotów, ani magicznych mocy. Nie jest zbyt wiele wart, od razu widać, że został skradziony w ramach zemsty.
Kim są ci starzy przyjaciele?
Byli nie tylko przyjaciółmi. Wcześniej robiliśmy razem interesy. Nie zgadzaliśmy się w paru kwestiach i w końcu postanowiliśmy porzucić wspólny interes, ale nigdy bym nie pomyślał, że ośmielą się mnie okraść.
Postawmy sprawę jasno, jeśli ci pomogę, to co dostanę w zamian?
O, widzę, że jesteś człowiekiem interesu. Słuszne podejście, już mi się podobasz. Powiedz mi, czego potrzebujesz? Może coś wymyślimy.
Cóż, przydałby się dobry miecz, taki, który łatwo zdobyć i do nikogo nie należy? Jeśli wiesz, co mam na myśli.
Ach, rozumiem. Dobrze. Nie powiem nic Gomezowi. Jeśli zachowasz dla siebie naszą umowę, dobrze.
Dobrze, mamy umowę. Wisiorek w zamian za miecz. Swoją drogą, gdzie mogę znaleźć Saurusa i Beriga?
Poszli do lasu. Chyba w pobliżu mostu, zachowaj ostrożność. To niebezpieczni ludzie, bądź gotów na wszystko.
Przepraszam, Berig, tak będzie lepiej dla wszystkich. Hej ty, Cayden wysłał cię, żebyś mnie zabił, tak? Jebany gnój. Nie, czekaj, nie zabijaj mnie. Pogadajmy, proszę. O, na nosa. Dziękuję. Dziękuję ci, chłopcze. Dzięki, że schowałeś broń.
Dość tego. Chcę odzyskać wisiorek, który ukradłeś Caydenowi. To wszystko.
Ha, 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 ha.
Co cię bawi?
Naprawdę wierzysz w słowa tego sukinsyna? Wisiorek, który ukradliśmy Caydenowi. Rety, ale cię wkręcił.
Chwila, co? Znaczy, że nie ma żadnego wisiorka?
Nie no, jest, tylko to tak naprawdę nie jest wisiorek, to klucz do naszych interesów. Dlatego Berig zawsze trzymał go w ukryciu.
Muszę go odzyskać. Nie wiesz, gdzie go trzymał?
O cholera! Zabiłem go, zanim zapytałem. Tak czy owak, Berig miał wyjątkową kiepską pamięć i często gubił rzeczy, bo zapominał, gdzie je odłożył, dlatego zapisywał wszystko w swoim dzienniku. Pewnie wciąż jest przy jego zwłokach. Jak chcesz, to go sobie weź. Ja chcę tylko ujść z tego z życiem. Zapomnieć o pieprzonym Caydenie i całym tym interesie. Mam dość?
Nie rozumiem. Skoro niczego mu nie ukradłeś, po co mnie do ciebie wysłał?
Cayden, Berig i ja sporo zarobiliśmy na czarnym rynku dzięki towarom od króla, ale potem rozpadły się windy. Cayden uznał, że mamy o wspólnika za dużo, a ja się zgodziłem, dlatego tu jestem. Im nas mniej, tym większe zyski. Teraz widzę, że mój były partner chce przejąć cały interes. Dlatego ty tu jesteś.
Na szczęście mnie nie zabiłeś, ale mam nadzieję, że Cayden myśli, że to zrobiłeś. Racja. Wkurzy się, jeśli powiesz mu prawdę.
Naprawdę myślisz, że Cayden mi zaufa, jeśli wrócę? Uwierzy mi na słowo? Nie mam jak udowodnić, że cię zabiłem.
Tak, racja. To może być problem. Cayden nie ufa nikomu poza samym sobą. A wobec obcego takiego jak ty, będzie jeszcze bardziej podejrzliwy. Dobra, zrobimy tak. Dam ci prezent, który dostałem od Caydena w dowód przyjaźni wiele lat temu. Nie sądzę, żeby jeszcze był mi potrzebny. Cayden dostanie za niego dobrą cenę. Ty dostaniesz od niego to, na co się umówiliście. A ja będę miał drugą szansę na ucieczkę przed tym sukinsynem. Wszyscy wygrywają.
Tracisz sporo krwi? Powinieneś zająć się tą raną.
Ta, masz rację. Pójdę do rzeki ją oczyścić. Wydaje mi się, że nie przeżyję, jeśli nie dostanę leku lub środka przeciwbólowego, ale nie mam siły sam ich szukać.
W porządku? Zobaczę, co da się zrobić.
Wiem, że nie jesteś mi nic winien, ale jeśli mi pomożesz, zdołam uciec do nowego obozu, a tam Cayden mnie nie znajdzie. W przyszłości będę mógł ci się odwdzięczyć.
W porządku? Zajmę się tym.
Będę czekał na ciebie nad brzegiem rzeki, tylko się nie spóźnij. Bez tych leków raczej się nie wyliżę. Hej, wróciłeś! Chyba jest ze mną gorzej niż myślałem. Znalazłeś coś, co się nada.
Podobno Serafis bardzo przydaje się przy takich ranach. Może pomóc ci, dopóki nie wrócisz do nowego obozu.
Dzięki, człowieku, ratujesz mi życie dosłownie fafa.
Hej, Cayden, wróciłem. Chyba udało mi się rozwikłać zagadkę rabunku i wisiorka.
O, doprawdy, szybko ci poszło. No to mów, odzyskałeś klucz, znaczy się wisiorek.
Tak, oto on. Nie było łatwo go odzyskać.
Dobry chłopak, wiedziałem, że mogę ci zaufać, jak tylko cię zobaczyłem. Swoją drogą, czy miałeś problemy z Arusem i Berigiem? Co im się stało?
Berik był martwy, a Saurus walczył o życie do ostatniej chwili. Zabrałem to z jego zwłok jako dowód.
Świetna robota, doskonała. Odzyskałeś wisiorek i zabiłeś złodziej. Widzę przed tobą świetlaną przyszłość w kolonii bez dwóch zdań.
Jeśli kiedyś będziesz potrzebował przyjaciela w starym obozie, możesz odwiedzić mnie lub mojego przemiłego kuzyna Boliego. Zrobimy co w naszej mocy, żeby ci pomóc. Oto twój miecz, zasłużyłeś na niego.
Jesteś tym nowym gościem, który trafił tu zeszłej nocy, zgadza się.
Tak.
Diego wszystko mi opowiedział. Spektakularne powitanie, co?
Można tak powiedzieć.
No, nowy, mam nadzieję, że dobrze bawisz się po swojej stronie drzwi, bo nie dostaniesz się na drugą.
Co? Dlaczego nie?
Rozkazy Diega, dopóki nie wróci, nie mogę otworzyć tobie ani komukolwiek innemu.
Jesteś pewien, że nie mogę przejść?
A, cóż, wygląda na to, że mamy w kolonii nowego kupca. Cóż, przejdźmy do interesów. Może mógłbyś mi pomóc z małym problemem. Miałem okropną noc, tak mi się przynajmniej wydaje. Najwyraźniej przesadziłem z piwem i kośćmi. Wiesz, jak to bywa. Głowa mi eksploduje od kaca, lutni mojego kolegi i nudy na porannej warcie. Przyniósłbyś mi coś na kaca, silny środek przeciwbólowy. Jeśli dostanę od ciebie coś, co mi pomoże, to może cię wpuszczę.
Mm, w porządku. Zobaczę, co da się zrobić.
Świetnie, czekam na ciebie razem z bramą.
Wydaje mi się, że mam coś, co pomoże ci na kaca. Coś naprawdę mocnego?
Och, Serafis, dziękuję, że go dla mnie zebrałeś. Nieźle się sprzeda w starym obozie, nawet sobie nie wyobrażasz, ile piw można za niego kupić.
Chwila, nie był ci potrzebny na kaca?
Haje, kac to mój bliski krewny, a rodziny się nie opuszcza, co nie? Tak czy siak, bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Hej, mieliśmy umowę, pamiętasz? Środek przeciwbólowy za wpuszczenie mnie do środka?
Po pierwsze, szanujący się strażnik starego obozu nigdy nie dałby się przekupić, a po drugie, powiedziałem, że może otworzę drzwi. Nigdy nie powiedziałem, że to zrobię. Witamy w kolonii, świeżaku. Ha, ha, ha.
Hej, nieźle, co?
Nie jest to najlepszy miecz, jaki widziałem, ale lepszy on niż to, co nosiłeś wcześniej. Z tym przynajmniej masz jakiekolwiek szanse wyjść z potyczki obronną ręką. Znalazłeś już coś, czym możesz się bronić. A to mięso jest niejadalne, jeśli możemy. Chodźmy do starego obozu.
Znalazłem to. Wydaje mi się, że są tu informacje o tym, co wydarzyło się w windzie zeszłej nocy.
Ciekawe, bardzo ciekawe. Najwyraźniej mamy kreta, a atak został zaplanowany. Gomez z pewnością doceni tę wiadomość. Dobra robota, świeżaku. Szczerze mówiąc, radzisz sobie całkiem nieźle jak na pierwszy dzień tutaj.
Co myślisz o Caydenie?
Nie jest złym gościem, ale umie walczyć o przetrwanie. I robi to od dawna. Nie lekceważ go. Nigdy nie zapominaj, że w kolonii twoje decyzje zawsze mają konsekwencje. Prędzej czy później.
W porządku, w drogę.
Świetnie. Za mną. No, świeżaku. Niezła była wczoraj jadka, co? Dobra. Nie ruszajcie się, bo będę musiał was krzywdzić.
Bardzo zabawne.
Ha, ha, ha. Jak dla mnie wyglądało to dość komicznie.
To dlatego, że to nie ty się narażałeś. Gdybym miał porządny miecz, to walka wyglądałaby inaczej.
No jasne. Bohater Khorinis w pojedynkę pokonałby armię nocnych drapieżników.
Ha, ha, ha. Miałem je jak na widelcu. Ale musiałeś się przypałętać. A tak przy okazji to gdzie jesteśmy? Wygląda jak jakiś teatr?
To stara świątynia, w której czczono różne bóstwa. No wiesz, Innosa, Adanosa i, o proszę, Beliara. Teraz to już nieważne.
To bardzo ważne miejsce? Chyba kiepsko, że grasują tu drapieżniki?
Tak, dlatego wolimy pracować za dnia. Zwierzętom zaczyna w nocy coraz bardziej odbijać.
Dlaczego?
Nie wiem. Może to wpływ magii bariery, a może to dlatego, że od tak dawna są uwięzione w kolonii.
Rozumiem. Przy okazji Diego, czy w kolonii jest dużo świeżaków?
Niewielu żyje, jeszcze mniej jest przy zdrowych zmysłach. A z nowych chyba tylko ty. Tak czy siak, bycie niańką starego obozu to niełatwy kawałek chleba, sam zresztą widziałeś.
Cóż, idzie ci to całkiem nieźle. Wygląda, jakbyś robił to całe życie.
Nie, świeżaku. Zanim trafiłem do tego rynsztoka, prowadziłem wygodny żywot i miałem o wiele ciekawsze zajęcie. Pewnie jak wszyscy.
Patrz, to posterunek przy szlaku handlowym.
Pilnuje go tylko dwóch ludzi?
Ta, ale za to jakich? Zwłaszcza Ori, co za typ. To zrzęda, ale też lojalny wobec starego obozu. Świetny wojownik radzący sobie równie dobrze w walce, co w konkursach picia piwa.
Diego, masz jeszcze jakieś dobre wieści, które powinienem usłyszeć? Przysięgam, że nikt tędy nie przechodził, zauważylibyśmy. Wypiliśmy wczoraj ledwo po dwa piwa.
Oczywiście, Ori, nie martw się. Zdarza się nawet najlepszym żołnierzom, chociaż tym trzeźwym rzadziej.
Niech zgadnę. Zanim tu trafiłeś, byłeś zabójcą na zlecenie. Albo łowcą nagród. Jestem blisko?
Ani trochę. I wątpię, żebyś zdołał zgadnąć. Swoją drogą, czy imię Gerbrand coś ci mówi?
Nie. Pierwsze słyszę.
Może to i lepiej dla ciebie. Ha, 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 nie świeżaku. Nie jesteśmy jeszcze na tym etapie znajomości. Kiedy do niego dojdziemy, będziesz wiedział.
Cholera.
O, witaj, Bladwin. Nie spodziewałem się ciebie tutaj. Myślałem, że Gomez chciał wysłać szakala.
Nie, szakal musi pilnować południowego obszaru, więc to moja kolej na pilnowanie północnego wejścia do miejsca wymiany. A to kto do cholery? Kolejny z twoich niezdarnych przydupasów. Mam nadzieję, że ten chociaż potrafi utrzymać miecz.
Potrafię się bronić lepiej, niż ci się wydaje. Bez obaw.
To prawda, ma rację. Przeżył już swój pierwszy dzień, co jest niemałym osiągnięciem. No dobra, idziemy teraz do starego obozu.
Nie, Diego, nie mogę jeszcze stąd iść. Muszę jak najszybciej uregulować dług wobec Draxa i Radforda. Zasrańcy z nowego obozu są naprawdę uparci.
Kim są Drax i Radford?
To myśliwi z nowego obozu, którzy zazwyczaj pracują w pobliżu północnej bramy starego obozu. Nie można im ufać, tak samo jak reszcie szumowin z nowego obozu, wziąć nóż w plecy przy pierwszej okazji.
Żołnierz ze starego obozu, który ma długi w nowym obozie. Dziwne, co?
Uważaj na słowa, jestem strażnikiem starego obozu, a nie twoim koleżką z przedszkola. Nie muszę ci się tłumaczyć.
Potrzebuję mięsa zebacza i wilczego kła. To wszystko. Taka była umowa. Im szybciej je wypełnię, tym szybciej o nich zapomnę.
No, to masz misję, świeżaku.
Chwila, co?
Nie martw się, Bladwin przyniesie ci to, co jesteś winien.
Jaja sobie robisz, ten gość poradzi sobie co najwyżej z karaluchem.
Cały czas tu stoję.
Wierz mi, ma kilka ukrytych zalet. Potrzebuje tylko nieco treningu. Widziałeś w pobliżu jakieś wilki albo zębacze?
Tak, widziałem wilka na szczycie, koło wieży strażniczej. W tamtej okolicy kręcił się też zebacz polujący na jakieś niczego nie podejrzewające zwierzę.
Czym do cholery jest zębacz?
Spotkałeś już zębacze. Walczyłeś z nimi ubiegłej nocy. Są nieco większe od ścierwojadów. Spokojnie. Na pewno sobie z nimi poradzisz.
No, z tą różnicą, że ścierwojady są w jadłospisie zebaczy. Będę miał ubaw, jak próbujesz sobie poradzić. Przynieś mi mięso zebacza i wilczykieł. To wrócimy do rozmowy.